Za nami już trzy dni ścigania w hiszpańskiej Vuelcie, ale nadal wiemy, że nic nie wiemy. Zgodnie z zapowiedzią pierwsze trzy dni hiszpańskiej Vuelty były dość nieoczywiste i dość nerwowe. Wszystko zaczęło się bowiem od czasówki w Burgos, później mieliśmy też jeszcze płaski etap dokładnie w tej samej okolicy i dzisiaj, czyli w poniedziałek, na trzecim etapie kolarze wspinali się na Picon Blanco. Zacznijmy może od samej czasówki, która zasadniczo poszła dokładnie tak, jak wszyscy się spodziewali, czyli wygrał ją mistrz olimpijski z Tokio Primoz Roglic. Jego przewaga nad rywalami oczywiście ze względu na długość czasówki nie jest zbyt duża, ale jeśli chodzi o walkę o zwycięstwo w klasyfikacji generalnej, warto wspomnieć już o tym, że na pierwszym bardzo krótkim etapie prawie pół minuty w Jumbo dostał Egan Bernal. Zważając na to, że właśnie on miał z Rogliciem walczyć, te pół minuty to jest bardzo dużo. No, dwadzieścia parę sekund, żeby być dosłownym, dwadzieścia siedem, jak dobrze pamiętam. I to naprawdę był, był duży cios względem e, Bernala.
O kurwa, rzeczywiście!
Ale jednak Kolumbijczyk, jak wiadomo, nie można go jeszcze skreślać, ale jednakże gdzieś z tyłu głowy trzeba mieć, że ta czasówka mu za dobrze nie poszła. Sam Roglic z kolei wygląda bardzo dobrze. Było to widać na czasówce i było to widać także dzisiaj na Picon Blanco. Jednakże czy Słoweniec będzie w stanie utrzymać tę dyspozycję do końca wyścigu?
Jeszcze jak?
Nie mam bladego pojęcia, ale jak wiemy, pierwszy tydzień jest trudny i później trzeci tydzień jest trudny. Jeśli w pierwszym tygodniu zyska swoje, to w trzecim będzie mógł stracić i do tego na czasówce, mimo wszystko, że byłby wówczas, załóżmy, w trochę gorszej dyspozycji i tak będzie w stanie koszulkę obronić. Ale to do tego jeszcze bardzo daleko. Wracając jeszcze na chwilę do czasówki, to warto także wspomnieć, że bardzo blisko etapowego zwycięstwa był Alex Aranburu, czyli jeden z tych kolarzy z drugiego szeregu, który nieczęsto wychyla się będąc w czołówkach, ale zawsze gdzieś tam blisko jest. I tym razem znów był blisko, tak blisko, że dopiero ostatni kolarz na trasie był w stanie pobić jego czas. Yy, trochę szkoda, ale z drugiej strony Alex, co nie teraz, to w przyszłości. Zasadniczo jeśli chodzi aż o, o czasówkę, to też ciężko stwierdzić, czy któryś z zawodników pojechał słabiej, lepiej i tak dalej, i tak dalej. Zasadniczo wszyscy faworyci zmieścili się w piętnastu sekundach, liczę, nie, nie licząc Roglicia, bo od Własowa do Bernala było, do Landy, przepraszam, było około dwudziestu sekund. Czy to już miało wpływ na to, jak wyglądał etap numer dwa i trzy? Po części tak. Na etapie numer dwa wszyscy spodziewali się wiatru, dlatego też grupy liderów jechały cały czas blisko z przodu, cały czas kontrolowały sytuację i skończyło się, myślę, że na szczęście, bo to jeszcze trochę za wczesna faza wyścigu, skończyło się na finiszu z peletonu. Ale przejdźmy już teraz do etapu numer trzy, który miał miejsce dzisiaj, czyli pierwszego górskiego, Picon Blanco. Podczas zapowiedzi mówiłem, że klasyfikacja generalna powinna się tu ustawić.
No kurwa nie wyszło.
No właśnie, miał ten etap ustawić generalkę. Czy to zrobił? No niekoniecznie. Faworyci pojechali dzisiaj na remis. Pojechali bardzo na remis. Zasadniczo nic się na ostatnim podjeździe nie działo. Poza tym, że Jumbo - Visma zrobiło swoje w dużym cudzysłowie, czyli oddało koszulkę lidera, co było bardzo dobrą decyzją, jakby nie patrzeć w perspektywie całego wyścigu. Ale jednakże ten ostatni podjazd, mimo tego, że tam faworyci byli wspólnie, no oczywiście kilku kolarzy trochę straciło, między innymi właśnie wspomniany już Własow, między innymi Hugh Carthy, między innymi Bardet, Damiano Caruso, czy też Richard Carapaz. No właśnie, Carapaz. Ekipa INEOS, jedna z ekip top trzy, jeśli chodzi o ten wyścig, o którym wspominałem w zapowiedzi. I tutaj warto wspomnieć o tym, że z tych ekip top trzy ciężko wskazać team, który pojechałby idealnie. Jumbo - Visma, Kuss odpadał, Roglic w końcówce był osamotniony, czyli zasadniczo kiepsko to wygląda.
Weź się, tato.
Jeśli chodzi o INEOS, Carapaz z tyłu, Yates aktywny, zgoda. Bernal nie wychylał się, zgoda. Reszty tak naprawdę nie widziałem. Nie widziałem ani Pidcocka, ani Siwakowa i tak dalej, i tak dalej. Czyli zasadniczo INEOS też dzisiaj nie pojechał nic specjalnego.
No daj spokój.
Bahrain Victorious z kolei cały podjazd ciągnął. Mark Padun wykonywał kawał dobrej roboty, po to, by Mikel Landa w końcówce tego absolutnie nie wykorzystał. Więc także Bahrain Victorious nic specjalnego dzisiaj nie pokazał, jeśli chodzi o taki efekt końcowy, bo jeśli chodzi o pracę, to faktycznie byli w czubie.
No.
Nieźle wyglądał z kolei Movistar, byli tam, byli w czołówce wszyscy trzej liderzy, był Valverde, był Mas, był Lopez, ale oczywiście kim byłby Movistar, gdyby nie odwalił czegoś totalnie idiotycznego. Mam tu na myśli ostatnie metry, Enric Mas ucieka, ucieka w dużym cudzysłowie, po prostu skacze po kilka sekund przewagi i wydaje się, że tę przewagę zbuduje względnie dużą, jak na takie tam powiedzmy trzysta metrów, ale oczywiście zaraz za nim rusza Miguel Angel Lopez, żeby go zespawać.
Matko jedyna!
Tak, kolega ścigał swojego kolegę z zespołu. Movistar się nie zmienia. Jeśli jednak mamy teraz już postawić na kogoś pieniądze, jeśli chodzi o klasyfikację generalną, to nie mamy na to absolutnie najmniejszych szans. Mam tu na myśli trafienie po pewnych analizach po dzisiejszym etapie, no bo zasadniczo nikt się nie wychylił na dobrą sprawę, więc też ten pierwszy górski etap to trochę góra, która urodziła mysz, z wielkiej chmury mały deszcz i tak dalej, i tak dalej. Miejmy nadzieję, że na kolejnych etapach będzie ciekawiej, jak wiadomo teraz troszeczkę spokojniej, później będzie na szczęście balkon di Alicante i tam już może coś się ruszy. No i w weekend mamy potężniejsze góry, gdzie też jakieś akcje powinniśmy widzieć. Póki co ekipa Intermarché z Reinem Taaramae, zwycięzcą etapowym, będzie miała koszul lidera, będzie go bronić. Myślę, że będą go bronić zaciekle.
I do takiego poważniejszego górskiego etapu, nawet później niż Alicante, powinni dać radę. Jeśli chodzi o pierwsze trzy dni Vuelty, to myślę, że nie ma co przedłużać, bo też niewiele jest do powiedzenia. Tak więc ja się odmeldowuję. Cześć.